Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które będą ze mną teraz na żywo, ale również osoby, które będą odsłuchiwały w swoim czasie tu na naszym fanpage'u, albo też będą słuchały w wolnej chwili z naszego kanału YouTube, na który serdecznie zapraszam, kanał YouTube New Style Academy. Ja witam Was bardzo serdecznie, nazywam się Justyna Krawczyk, jestem założycielką Szkoły dla Stylistek New Style Academy i stawiam się w projekcie, projekt, który za, za, rozpoczął się już kilka tygodni temu, jak zarobić milion będąc osobistą stylistką. Powiedzcie, jak Wam idzie? Czy wszystkie, czy wszystkie live'y, czy wszystkie spotkania oglądałyście? Czy wszystkie prace domowe zostały zrobione? Dzisiaj będę mówiła o podnoszeniu kompetencji i poszerzaniu wiedzy. To jest taki temat, który bardzo osobiście lubię. Lubię również dlatego, <laughs> ponieważ jak to często ze mną bywa, przychodzę tutaj, żeby dzielić się absolutnie z doświadczeniami i wiedzą i przemyśleniami po prostu z mojego własnego życia. I muszę Wam powiedzieć, że swoją firmę utworzyłam już ponad osiem lat temu. New Style Academy istnieje już od trzech lat i można by powiedzieć, że tego doświadczenia i tej wiedzy jest naprawdę dużo. Natomiast ja do doświadczenia i do wiedzy podchodzę z, z dużą i pokorą, i z ciekawością. Uważam, że to jest jedna z najlepszych absolutnie inwestycji, jakie możemy poczynić w życiu, czyli inwestycja w siebie, inwestycja w wiedzę, w umiejętności i zdobywanie doświadczenia. Także mimo że już ogrom szkoleń i ogrom klientek za nami, to jednak cały czas ja osobiście i cały nasz zespół New Style Academy stawiamy się do rozwoju, stawiamy się do edukacji, poszerzamy swoje kompetencje, poszerzamy swoją wiedzę po to, żeby być, no właśnie, najbogatszą osobą na świecie, <laughs> najbogatszymi ludźmi na świecie, ale nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o tym przysłowiowym milionie, bo tak nazywa się nasz projekt, jak zarobić milion, będąc osobistą stylistką, ale mówię tutaj przede wszystkim o tym bogactwie absolutnie wewnętrznym. Uważam, że inwestowanie w siebie, rozwój własnej osobowości, własnych talentów jest jedną z absolutnie najpiękniejszych w ogóle rzeczy, jaka mogła się wydarzyć w naszym życiu, ale również najistotniejszy pod względem takiego zabezpieczenia swojego życia, o którym często myślimy, tak? Teraz szczególnie myślimy właśnie o tym, co sprawi, że będziemy bezpieczni, co sprawi, że będziemy mieć tę płynność finansową, co sprawi, że nigdy nam niczego nie zabraknie. Ja myślę sobie, że wiele tych postulatów i wiele tych definicji niestety upadło w ostatnim czasie, jak wydawało nam się, że coś nam zapewni stały dochód albo bezpieczeństwo finansowe, to nagle się okazało, że my jesteśmy w takiej sytuacji, która niestety weryfikuje nasze postanowienia i nasze zabezpieczenia, ale myślę sobie i, i nie wiem dlaczego, tak po prostu mam i to się sprawdza absolutnie, bardzo głęboko w to wierzę, że inwestowanie w siebie, czyli w swoje kompetencje, w swój rozwój, w swoją świadomość, w, również w pozytywne myślenie, które tutaj bardzo nam jest znane <laughs> w New Style Academy, ponieważ my łączymy przemianę zewnętrzną z wewnętrzną, jest po prostu szalenie istotne i godne podkreślenia. No dobrze, widzę, że są jakieś osoby ze mną. Jeszcze raz witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mówimy o poszerzaniu kompetencji i podnoszeniu swojej wiedzy, co, gdzie i jak. Jestem bardzo ciekawa, czy poszerzacie swoją wiedzę, gdzie się uczycie, czy się uczycie, czy kończycie na jednym kursie na przykład u nas, bądź na jakimś innym kursie dla stylistek w innej szkole i na tym się kończy i to Wam wystarcza i pracujecie po prostu w zawodzie osobistej stylistki, nic więcej nie robicie, czy jednak te kompetencje, tę wiedzę cały czas poszerzacie, zdobywacie? Jestem ciekawa, jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia. Piszcie proszę w komentarzach, zadawajcie pytania, jeżeli te pytania mm, macie. E, tak, ja wypisałam sobie kilka takich um, elementów, kilka takich podpowiedzi, w jaki sposób poszerzać wiedzę, w jaki sposób um, poszerzać i podnosić kompetencje. Zdecydowanie na pewno są to, są to szkolenia. Ja mimo, że ukończyłam Style Coaching Institute w Londynie, y, ukończyłam też polskie szkolenie w, w Polsce, to cały czas jestem na jakichś szkoleniach, cały czas rozwijam swoje kompetencje, cały czas podnoszę swoje, swoje kompetencje i rozszerzam swoją wiedzę. Absolutnie uważam, że to jest naj, najlepsza inwestycja w siebie po prostu, ale również robię to dlatego, żeby również Wam i my robimy to również po to, żeby absolutnie Wam przekazywać wiedzę z najlepszego poziomu. Dla wszystkich osób, które pytają o szkolenie Zostań osobistą stylistką poziom master i już chciałabym przekazać informację, że już za chwilę, już na dniach pojawi się przedsprzedaż tego kursu, także będzie można go już kupić i poszerzać swoją wiedzę. Jeżeli chodzi o Basic, on jest cały czas dostępny na naszej stronie, można go kupić nawet teraz. Szkolenia. Kochane, i tak naprawdę niezależnie od tego, czy te szkolenia kupujecie u nas, czy te szkolenia kupujecie gdziekolwiek indziej, jeżeli to robicie, ja uważam, że to jest absolutnie świetna decyzja, bo tak jak już wiecie, wierzę bardzo mocno całą sobą, że podnoszenie swoich kompetencji, poszerzanie swojej wiedzy i poszerzanie swoich horyzontów jest właściwą drogą. Co mamy? Mamy szkolenia. Co mamy jeszcze? Ostatnio, w czasach właśnie, kiedy tak mocno się skupiliśmy na działaniach online, bardzo, bardzo sprawdzają się różnego rodzaju webinary. I są to webinary o różnej tematyce. Mogą to być webinary w zakresie właśnie z tematyki pracy osobistej stylistki, czy to są typy kolorystyczne, czy to są trendy, czy to są jakiekolwiek inne tematy powiązane z pracą osobistej stylistki, ale również webinary takie biznesowe, branżowe, powiązane ze sprzedażą i podnoszeniem swojej kompetencji, swoich kompetencji w zakresie chociażby planowania, czy też myślenia strategicznego. Absolutnie również są na mojej liście. Różnego rodzaju konferencje, słuchajcie, ale nawet takie nie tylko i wyłącznie branżowe, związane z zawodem osobistej stylistki, ale po prostu konferencje, dzięki którym możemy podnosić swoje kompetencje na wielu różnych płaszczyznach, ale również poszerzać swoje horyzonty i też znajomości, i też poznawać ciekawych ludzi, ciekawych przyszłych być może swoich klientów, ale również podczas takich wydarzeń, absolutnie głęboko w to wierzę, dzieją się takie cuda, że coś usłyszymy, kogoś poznamy i ta nasza ścieżka kariery idzie w danym, w danym kierunku. Mam również wypisane szkolenia zagraniczne i bardzo lubię, bardzo lubię chociażby po to, że właśnie mój umysł bardzo się rozwija, ucząc się w języku chociażby angielskim, ale również z tego względu, że jak to często bywa, wygląda to tak, że zazwyczaj to ze Stanów Zjednoczonych przychodzą do nas nowe trendy, nowe pomysły i jeżeli kupujemy szkolenia chociażby właśnie w Stanach Zjednoczonych, to nie dość, że szkolimy nasz język i poszerzamy swoje horyzonty i nowe ścieżki neuronowe się tworzą w mózgu, to również mamy po prostu wiedzę z pierwszej ręki. Co jeszcze? Książki i e-booki. Kocham książki, książki o różnej tematyce, oczywiście branżowej jak najbardziej. E-booki, możecie też zajrzeć na naszą stronę, mamy tych e-booków kilkanaście, e-booków branżowych powiązanych bezpośrednio z zawodem, osobis- zawodem osobistej stylistki, jak stać się najlepszą osobistką, osobistą stylistką, jak e, docierać do swoich klientów, w jaki sposób pisać treści, żeby przyciągały do waszego bloga. To jest wszystko na naszym e-booku, na naszym, na naszej książce, <laughs> bo coś mi się dzisiaj myli wszystko. Wszystko jest na naszej stronie w zakładce e-booki. Korzystajcie, jeżeli macie inne źródła informacji, wszystkie źródła informacji, edukacji absolutnie są wskazane. Polecam nie tylko nasze, ale każde, które powodują, że wasza wiedza i wasze kompetencje się rozwijają. Magazyny branżowe, przyznam szczerze, że ostatnio rzadko do nich zaglądam. Może właśnie dlatego, że ten świat online tak bardzo mnie pochłonął, ale magazyny branżowe, czyli takie branżowe, ale znowu, tak, nie tylko ze świata mody, ale branżowe pod tytułem na przykład, nie wiem, jak osiągnąć sukces, jak, jak zwiększyć sprzedaż. Były takie, kiedyś była taka bardzo fajna gazeta, chyba już jej nie ma, Pierwszy Milion, czyli to była taka gazeta fantastyczna po prostu, która, która pokazywała historię różnych ludzi, takich jak my, którzy właśnie zaczynali, zaczynali jakiś startup i pokazywali tę historię dochodzenia do pewnego sukcesu, ale na pewno na, na rynku są jeszcze inne magazyny branżowe, nie tylko z, w zawodzie właśnie osobistej stylistki, gdzie mamy, nie wiem, Flash, Twój styl, czy jakiekolwiek inne modowe, takie powiązane z modą wydania, ale również właśnie biznesowe, na to bardzo też zwracam uwagę, ponieważ zawód osobistej stylistki jest zawodem, który ma Wam przynosić konkretne również, um, również e, wyniki finansowe. Julita, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Co mamy jeszcze? My bardzo lubimy się uczyć na case study. Mamy taki elitarny klub stylistek, do których zaprasz-, do którego zapraszamy wszystkie nasze, nasze kursantki albo kursantki z innych szkół, które mogą się pochwalić certyfikatem, właśnie ukończeniem szkolenia w zakresie zawodu osobistej stylistki. Na takiej grupie naszej zamkniętej w elitarnym klubie stylistek omawiamy różne case study, omawiamy różne sytuacje, dzięki którym, na których też możemy się uczyć, jak postępować w danej, w danej sytuacji. Co mam jeszcze? Mam też kompetencje miękkie, czyli nie zapominajmy o tym, że pracując w zawodzie osobistej stylistki, nie rozwijamy się tylko i wyłącznie na basic i masterze czy na analizie kolorystycznej, ale również podnosimy swoje kompetencje miękkie, na przykład, na przykład, na przykład takie cudowne słowo uwielbiane przeze mnie, kreatywność, bo my jesteśmy szalenie kreatywne. Często po prostu brakuje nam takiego dojścia do tej swojej kreatywności, a za kreatywnością chowają się wszystkie pomysły, wszystkie marzenia, wszystkie fantastyczne projekty, które możecie, możecie realizować. I co ja jeszcze mam? Mam również osobisty, rozwój osobisty, czyli znowu to jest wszystko powiązane. Mogłabym powiedzieć, że tylko i wyłącznie te szkolenia takie z zakresu osobistej stylistki są ważne, ale, ale, ale nie, nie byłaby to prawda w moim odczuciu i moim zdaniem. Absolutnie wszelkie e-booki, książki również z zakresu sprzedaży, z zakresu właśnie podnoszenia tej swojej wiary w siebie, kreatywności, ale właśnie coaching indywidualny czy też rozwój osobisty, bo bardzo często my mamy wszelkie kompetencje, mamy ukończone kursy, mamy ukończonych piętnaście kursów, jesteśmy absolutnie gotowe do tego, żeby zacząć, a coś nas blokuje, coś nas hamuje. Coś, czyli bardzo często właśnie to, co już powiedziałam, brak wiary w siebie i we własne możliwości. Dlatego ten rozwój osobisty tak szeroko, szeroko określany przeze mnie, poprzez czytanie książek, czy coaching, czy psychoterapię, cokolwiek to będzie, uważam, że też na liście takich elementów z zakresu podnoszenia kompetencji i poszerzania wiedzy powinien się tutaj absolutnie znaleźć. I na koniec powiem coś jeszcze od siebie, tak mocno od siebie, że Ja doskonale absolutnie rozumiem wszystkie osoby, które się obawiają, które mają swoje ograniczenia, żeby zacząć, że czekają na czwarty, piąty, szósty, siódmy kurs, kupują wszystkie e-booki, czytają, ale nigdy nie startują, bo się boją, że to nie zadziała, że ktoś je skrytykuje, że ktoś oceni i że polegną. Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli zmieniasz swoje życie i zaczynasz coś nowego, to musisz być przygotowana na wielkie tornada, <laughs> nie tylko na oklaski i na wielkie słońce, ale że te tornada też mogą się, mogą się po prostu zdarzyć. Także myślę, że warto po prostu wziąć pod uwagę fakt, że tu na tej planecie Ziemia po prostu życie jest takie, jakie jest i te turbulencje różne mogą być. Ale chcę Wam powiedzieć tak zupełnie od serca, że nauczyłam się najwięcej przez doświadczenie. Oczywiście, że w szkole brytyjskiej, czy w szkole polskiej, czy na wszelkich kursach, które skończyłam, nauczyłam się wiele i to mnie cały czas pasjonuje, fascynuje i po prostu uwielbiam te szkolenia. Natomiast najwięcej w moim odczuciu uczymy się przez doświadczenie, doświadczając tej pierwszej swojej klientki, pierwszego swojego szkolenia, pierwszej analizy kolorystycznej, pierwszego przeglądu szaf i tak dalej, i tak dalej. Doświadczając, czyli przekładając wiedzę teoretyczną na praktyczną. I tam popełnimy błędy, i tam będzie trudno, i tam czasami będą wyzwania i znaki zapytania, ale właśnie w taki sposób nauczymy się najwięcej. Powiem Wam szczerze również, że ja cały czas się uczę, cały czas jestem otwarta na tę wiedzę, zdarzają mi się jakieś błędy, zdarzają mi się jakieś znaki zapytania, to jest normalne, że nie wiemy wszystkiego. Muszę Wam powiedzieć, że ostatnio zaskoczyła mnie bardzo Marzena Szabla, nasza kursantka, nasza klubowiczka elitarnego klubu Stylistek X. To jest cudowna nasza stylistka, która prowadzi swoją firmę, swój blog, swoje usługi. Pod hasłem możecie znaleźć na Facebooku My Little Empire Fashion. I to było bardzo ciekawe, ponieważ ostatnio miałam zaszczyt wystąpić w programie Marzeny, której udzieliłam wywiadu pod tytułem właśnie jak się tworzy taką szkołę, skąd taka misja, dlaczego stworzyłam swoją, swoją firmę, jak być szczęśliwą kobietą. I też podczas tego wywiadu czegoś się nauczyłam. Nie tylko dowiedziałam się jeszcze mnóstwa rzeczy o sobie, o takich rzeczach, których zapomniałam i do których wróciłam, ale Marzena pięknie pokazała takie zakończenie, w którym podkreśliła, kto był jej gościem i że zaprasza na fanpage mój, na fanpage tej osoby, którą zaprosiła. To było piękne, bo okazuje się, że nawet w takich sytuacjach, które już są mi bardzo dobrze znane, bo ja i udzielam wywiadów i przeprowadzam wywiady, ja również poprzez działanie i stawienie się do tego wywiadu mogłam się czegoś nauczyć, ponieważ sama przeprowadzam wywiady z wieloma osobami i znajdziecie te wywiady tutaj na New Style Academy, ale również na, w drugiej mojej firmie Jak być szczęśliwą kobietą. I to jest taki element, który zabrałam od Marzeny, którego mi akurat brakowało, bo ja zawsze, zawsze kończyłam, kończyłam wywiady, dziękowałam za udział, ja na początku przedstawiałam tę osobę i wymieniałam tę firmę i jej nazwę, ale uważam, że to jest bardzo miłe jeszcze podkreślenie, gdzie osoby, które oglądały wywiad z daną osobą, mogą ją znaleźć.
I od tego wywiadu również tak kończę swoje wywiady. Także Marzenko, jeszcze raz dziękuję za to wspaniałe spotkanie, za tę lekcję również dla mnie. Ten wywiad możecie znaleźć tutaj na, na naszym fanpage'u. Bardzo zapraszam, gorąco zapraszam. Zapraszam również właśnie do odwiedzenia strony My Little Empire Fashion, która była dla mnie również dawką niesamowitej motywacji, ale również lekcji. Także kochane, uczymy się przede wszystkim przez działanie i przez doświadczenie. Absolutnie. To by było na tyle, szesnaście minut już za nami. To miały być takie dwunasto-piętnastominutowe spotkania, więc prawie, prawie wyrobiłam się w czasie. Kochane, przypominam, że spotykamy się co poniedziałek do końca roku. Tych spotkań mamy zaplanowanych dwadzieścia, dzisiaj było dziewiąte spotkanie. W poniedziałki o godzinie dwunastej. Pamiętajcie, że wszystkie nasze tutaj spotkania są cały czas, zapisują się na naszym fanpage'u, ale również są dostępne na naszym kanale YouTube New Style Academy. Serdecznie zapraszam, życzę cudownego poniedziałku i cudownego tygodnia.